Ukraińcy masowo uciekają z kraju. Wojsko w kryzysie. Masowy eksodus młodych mężczyzn z Ukrainy, spowodowany złagodzeniem przepisów mobilizacyjnych, budzi obawy o przyszłość kraju i jego zdolność do obrony. Brytyjski publicysta Owen Matthews podkreśla, że wyjazdy te osłabiają ukraińską armię, która już teraz boryka się z brakami kadrowymi. Major Igor Czeczerinda i były oficer pułku Azow Bohdan Krotewycz wskazują na niedobory rekrutów, co prowadzi do niepełnej obsady jednostek na froncie. W Europie rośnie niezadowolenie z obecności ukraińskich uchodźców, a politycy, jak litewski minister obrony Laurynas Kasčiūnas, proponują ich odesłanie do kraju. Niemieckie służby ostrzegają przed możliwym napływem uchodźców zimą, co może pogłębić kryzys. The Telegraph ocenia, że przed prezydentem Wołodymyrem Zełenskim stoi najtrudniejsza zima od początku wojny, a bez młodych ludzi przyszłość Ukrainy jest zagrożona.